Myślę, że pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, jeśli chodzi o posiadanie, jeśli chodzi o nawet i kreowanie sytuacji, bo powinniśmy po stałym fragmencie na pewno strzelić bramkę, minimum jedną. Sytuacja Miłosza Szczepańskiego, gdzie z głowy nie trafia z najbliższej odległości, powinna się skończyć, myślę, kolejną bramką. Stomil miał bardzo fajną akcję, super zachowanie Karlika, super złamanie do środka, przerzut do wuja i ekstra wykończenie, także myślę, że momentami też to Stomil przypominał ten Stomil z tamtego sezonu, dobitnie skuteczny no i fajnie, że tak się prezentował. Druga połowa, no już też nie oszukujmy się, ludzie, którzy powchodzili u nas, dopiero są z nami w treningu od wczoraj, jeśli chodzi o młodych juniorów, także też troszeczkę było zagubienia, ale też te sytuacje bramkowe były. Fajnie, że grali chłopaki do końca i naprawdę po takim sparingu trzeba ich tylko chwalić, bo ta sytuacja, w której na tą chwilę jesteśmy, nie jest łatwa. Pewnie można było się załamać, pewnie można by było myśleć tylko i wyłącznie negatywnie, a myślę, że pokazaliśmy tą walką do końca, że jeszcze będzie dobrze.
Ale też nie wystawił pan wszystkich zawodników.
Ja wystawiłem wszystkich tych, których mogłem wystawić. Tak powiem, czy to urazy, czy sprawy pozasportowe, czy też sprawy, które spowodują to, że na razie musi być trening indywidualny. Wystawiłem wszystkich, których mogłem, także na tą chwilę tak wygląda sytuacja.
Ja tak na koniec zapytam, jak pan ocenia Stomil przed początkiem rozgrywek drugoligowych? Dużo się ten zespół w porównaniu z tą ekipą, którą pan miał do dyspozycji, nie zmienił nawet w tym meczu. Jak pan widzi ten Stomil?
Tak jak powiedziałem, no, szczególnie pierwsza połowa pokazała to, że dużo się nie zmienił i tak jak ja mógłbym oceniać, myślę, że dużo optymizmu przed kibicami Stomilu i przed samymi zawodnikami. Myślę, że mają szansę od samego początku mocno wejść w tą ligę, nawet patrząc po terminarzu i od samego początku do samego końca wieść prym w drugoligowych rozgrywkach.